Proszę Państwa, 24 godzina inaczej moment, od którym Dominika będzie już dorosłą oficjalnie przez wszystkich potwierdzoną tym celom. Tradycja 18 jest takie, że dostaje pasy. Pasy do. Zapraszam Dominikę. I wszystkich tutaj chętnych, którzy są. Słuchaj pan, jak tam co raczej? Zachowywał grzeszna, rośnie grzeszna. Grzeszna, To będzie jaki poseł? Mocny. Mocny, tak? <grywa> Brawo, zapraszam wszystkich koleżanki, kolegów z państwa. Czocie wuj, nie wuj. Nie tak? Musisz jakoś państwo. Tak, nie luzię, bo będzie mądrość. Nie luzię, bo będzie mądrość. trzyma. A Ostatnio na osiemnastce grałem u takiej dziewczyny, to wystawał tate samochód trzydziesiąt tysięcy. O nie mam tyle pieniędzy. <grym duchy> ja, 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 Łapa, poczekajcie, spytamy się naszej jubilantki, jak samopoczucie przed tym pasowaniem? Jak samopoczucie? Jak myślisz, będzie fajnie, czy nie? Na razie jest fajnie. Nie uwierzy. No, tak. Nie będzie fajnie. Boisz się? Nie, nie. <grym> się. Grzeszna była grzeczna. Grzeczna brawo, była. To dobra, my się Dobra, panie Ryszardzie. Poczekajcie jak ja zrobię. Tutaj z tym pasem brzmiał pamiątkę. Nie Uwaga! Jest! Brawo! Grzeczna była i dostała symboliczne symbole. pasowanie na dorosłą. Uwaga, uwaga! No Ciocia czy? No, Są... ja koleżanka. Koleżanka, siostra. Uwaga! Brawo! Dominika nie jest tak że zobacz, wszyscy Cię bardzo lubią. Krzesna, jak Dominika była grzeczna Była bardzo grzeczna. Taki tak będzie pasek? Za mną, za mną. Taki pasek? Oj, taki. Malutki taki. A, brawo, uwaga, symbolicznie. O, brawo. Ojciec, ojciec chrzestny. To jak będzie? On taki średni. U, Dominika nie bój się, Żeby pamiętała. Żeby pamiętała. Uwaga, Dominika, spojrzyj się na mnie. Aps! Spójrz się, Dominika. Nie bój się. Dobrze jest. Dobrze jest. Ciocia? Ciocia, tak, pewnie, że tak. że tak. Uwaga! Jest! Brawo! Słuchajcie, jeden musi być taki, żeby poszła, jeden musi być taki, żeby tradycja była. A to musisz być ty? Jest. O, poczuła. Brawo. Dopoczyna. Uwaga. Uwaga, poczekajcie, kamera tutaj. O. Uwaga. Jest. Brawo. Panie no każdy, każdy po ją na dorosłe życie. Takie błogosławieństwo. Mm. Uwaga. Brawo. Wyjech tak? Kto teraz? O koleżanka to będzie teraz. Aj, jak ma jako koleżanka? Zobaczymy, uwaga. Poczekaj! Tak, Wujek Jacek, uwaga! Jacek, Groszka, Brawo! Wszystko? Czy jeszcze ktoś? Ale żłobka kłoczyłem! Dobra, wszystko już. Dominika, wszystko. Mama jeszcze. koniec, Mama. Mama musi porządnie przylać. Uwaga. Jest. Brawo. Dominika, kto ma kielicha dalej postawić? Kielicha polejcie Dominice. Polejcie Kielicha. Dominika żyjesz? Żyję. Odważna dziewczyna. Chodź tutaj. Chodź, chodź. Chodź Dominika, wypij oficjalnie. Wszyscy zaśpiewajmy dla naszej dzielnej dziewczyny. Chodź tutaj. Popatrzcie tam już okienko. Jak było? Dałaś radę? Brawo dla niej. Sto lat, sto lat niech żyje żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz niech żyje żyje nam! Nie. w godzinie 22.00 przyjść do domu i mama nic nie powie. I tata. Brawo! Pijemy. Zdrowie. Brawo. Brawo.